Cześć kochani, dzień dobry w ten przepiękny, słoneczny poniedziałek. Korzystając ze światła dziennego, chciałam Wam nagrać koniecznie dzisiaj ten film. Jest to taki filmik bonusowy, tylko i wyłącznie dla Was, dlatego że będzie to filmik z rozdaniem. Tak jak wspominałam w styczniu, w tym miesiącu również będzie rozdanie. Prawdopodobnie rozdanie będzie u mnie na kanale co miesiąc, <laughs> dlatego że mam jeszcze bardzo dużo produktów, które zostały mi ze sklepu. W ogóle mam jeszcze mnóstwo niewyciętych arkuszy już przygotowanych, wydrukowanych, zalaminowanych. Także będzie tego naprawdę sporo. No i na potwierdzenie moich słów mogę Wam powiedzieć, że dzisiaj będzie mega rozdanie, bo będę miała 3 zestawy dla 3 osób oczywiście. W zestawie są aż 33 wyzwania. Mam nadzieję, że się nie policzyłam w liczeniu. Jednakże tym razem będą to zarówno wyzwania kwotowe, jak i wyzwania celowe, ale myślę takie ogólne. Zresztą Wy jesteście też mistrzami w przerabianiu sobie różnych wyzwań, także wiem, że nie jest to problematyczne. W zestawie znajdą się też zdrapki i jeszcze dodatkowe gadżety. Także już tutaj nie przedłużając, nie trzymając Was w niepewności, przedstawię Wam zestaw numer 1. Proszę bardzo. Tutaj mamy, tak jak wspominałam, zestaw wyzwań. Wszystkie wyzwania są do koperty wielkości A6, do segregatora A6. I tak, w zestawie numer 1 robimy sobie tutaj numero uno. Jest zdrapeczka, w nocy wszystkie koty są czarne. Jest zdrapka z kotem syjamskim, z kotem brytyjskim niebieskim, z labradorem. Wczoraj jeszcze siedziałam, naklejałam kółeczka, <laughs> bo były łyse. I tak, wyzwanie. Rozwój osobisty, wyzwanie przyjaźń, wyzwanie samochód. Niektóre mają statusy, inne nie mają. Wystrój wnętrza, torebek nigdy za wiele, jest domino, dziecięce inwestycje, dbam o siebie, wyzwanie dzień bez wydatków, dentysta, czarna godzina, takie śmieszne halloweenowe, ale może być też takie ogólne cukierek albo psikus, tak samo bubble tea, beauty. Tutaj mamy z tych moich pakietów przytulnie, trochę je rozbiłam, żeby w każdym coś było.
Prawie. <laughs> Mamy dwa wyzwanka. Jest gorączka złota, jest wyzwanie urodzinowe, moje zdrowie, jest kalendarz oszczędności, tu są akurat niedziele, perfumy, oszczędzam, bo lubię, tu widzę, że jest w dwóch kolorach. Inwestuję w przyszłość, nowy segregator, prezenty, Wielkanoc, tu mamy jeszcze z kotełkiem i jest kalendarz oszczędności niedzielę. Czy tam były już niedziele? Słuchajcie, były. Dobra, to zrobimy inaczej. Podmienimy sobie z innego zestawu, żeby się nie powtarzały. Zobaczymy, co mamy tutaj. Widzicie, a myślałam, że zrobiłam to tak fajnie, że nic się nie powtarza. Dobra, to zrobimy inaczej. Tu dołożymy poniedziałki z innego koloru, a do tamtego wrzucimy sobie to. Także kochani, to jest zestaw numer 1. Obejrzyjcie sobie później na spokojnie ten film. Każdy zestaw po kolei, który Wam będzie pasował, bo oczywiście będziecie musieli zdecydować, o który zestaw chcecie walczyć. <laughs> Żartowałam oczywiście. Tu mamy jedyneczkę. Teraz lecimy z dwójeczką. I tu mamy również zdrapkę w nocy, wszystkie koty są czarne. Mamy kitku, mamy świąteczne skrzaty i wyzwania. Beauty, nowe buty, rozwój osobisty, torebkowe, ubrania, nowy rok, nowa ja, piątki w piątki, dzień bez wydatków, dziecięce inwestycje, miesięczne oszczędności 1750, 15 na 30, czarna godzina, cukierek albo psikus, tu mamy dwa przytulne, samochód, domino 200, oszczędzam, bo lubię, przyjemności, zdrowie, dentysta, oszczędnik, nowy segregator, urodziny, tutaj mamy kolorowe kulki, gra trójki, gorączka złota, przyjaźń i kalendarz niedzielę. To jest drugi zestaw wyzwań. I ostatni już trzeci. Tak jak wspominałam, będzie trzech zwycięzców. Tutaj również mamy zdrapeczkę w nocy. Wszystkie koty są czarne. Mamy też koteczka i mamy łapacz snów niebieski. A do tego mamy wyzwania: nowy segregator, prezenty, oszczędzam, bo lubię, kalendarz niedzielę. Tutaj jest w dwóch kolorach. No niestety się powtórzy, ale myślę, że możecie się z kimś po prostu podzielić. Dbam o siebie, to jest taka kolorowanka dwustronna, dziecięce inwestycje, torebki, wystrój wnętrza, Nowe buty, cukierek albo psikus, czarna godzina, dentysta, dzień bez wydatków, urodziny. Mamy tu pieseczka 50, 500 i 2,5 tysiąca. Dwa liliowe, gorączka złota, 100 dni do świąt. Inwestuję w przyszłość, jesienne oszczędzanie, moje hobby, moje marzenie, dwa przytulnie i beauty. Jak widzicie, w tych pakietach niektóre wyzwania się powtarzają, ale to jest celowe, bo akurat te mi zostały, a myślę, że są w miarę takie uniwersalne. I to jest zestaw numer 3. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo do każdego miesiąca, tak jak poprzednim razem, będzie do każdego <laughs> miesiąca, do każdego zestawu będzie dołączony marker i drapak, breloczek z tęczą. I jeszcze, słuchajcie, zostało mi takie, myślę, że bardzo ładne, to są portmonetki na drobniaczki, jakieś tam, wiecie, szpargały. Ja je zakupiłam też w dość dużej ilości, zamówiłam, jednak totalnie o nich zapomniałam i one <laughs> nigdy nie pojawiły się w sklepie. Także dzisiaj też dorzucam do każdego zestawu właśnie taką oto portmonetkę w kwiatusy. No i słuchajcie, zasady wzięcia udziału w takim wyzwaniu są takie jak zawsze. Musi być osoba pełnoletnia. Warunkiem jest również to, żeby wysyłka była na terenie Polski i ja tutaj będę brała pod uwagę raczej paczkomat, bo jest mi po prostu najwygodniej i najszybciej Wam wysłać taką paczkę przez paczkomat. I co jeszcze? No i oczywiście musicie skomentować ten film. I teraz tak, wybierając zestaw, komentujecie hashtag 1, hashtag 2 lub hashtag 3. Możecie napisać wszystkie hasztagi, <laughs> jakie są, jakie się Wam tam podobają. I ja będę losowała standardowo przez ten program losujący, także weźcie pod uwagę to, żeby nie robić spacji między cyfrą a hashtagiem, bo ja będę to wpisywała tą frazę razem, nie? Także to jest to, o czym musicie pamiętać. Nie wiem, czy zapomniałam jeszcze o czymś. No i trzeba być subskrybentem kanału, no bo inaczej też ja to się staram zawsze sprawdzić. No bo jednak chciałabym, żeby tutaj wzięły udział osoby, które rzeczywiście się z moim kanałem <laughs> integrują i oglądają moje filmiki. No dobra, myślę, że w tym filmie to będzie na tyle. Nie wiem, nie będę Wam pokazywać jeszcze raz tych zestawów, bo możecie sobie ten filmik odtworzyć tyle razy, ile chcecie. Aha, i jeszcze może określimy <laughs> sobie czas, no przecież no, taki drobiazg. Dzisiaj mamy poniedziałek.
I mamy którego? 10. Zrobimy sobie losowanie w sobotę. Tak, w sobotę. Czyli w sobotę to będzie którego? 16 lutego? Nieważne. Ważne, że w sobotę. <laughs> Puszczę Wam filmik z podsumowaniem kolejnego tygodnia i puszczę Wam filmik też z losowaniem. Nie wiem, czy zrobię to jako osobny film, bo ostatnio zrobiłam taki krótszy film i YouTube go zapisał jako short i powiem Wam, że bardzo mało osób w ogóle go odtworzyło, tak jakby ja też nie odtwarzam shortów zazwyczaj, tylko te takie, że tak powiem, pełnometrażowe filmy. Dlatego właśnie postanowiłam, że chyba tym razem wyniki losowania pójdą w jednym filmie, ale to oczywiście podpiszę Wam w tytule filmu, będziecie wszystko widzieli. Także życzę Wam serdecznie powodzenia. Jeśli nie uda Wam się nawet zgarnąć jakiegoś zestawu, to się nie martwcie, bo ja mam naprawdę jeszcze sporo <laughs> tych produktów i tak jak mówiłam, co miesiąc będę starała się takie rozdanie dla Was robić, bo chciałabym się jeszcze tymi produktami z Wami podzielić. No i jest to taka już, są to takie ostatnie, wiecie, okazje, żeby zgarnąć jednak te produkty z mojego sklepu. No dobrze, to ja już się żegnam. Życzę powodzenia jeszcze raz i do usłyszenia w kolejnym filmie. Buziaczki!